To jest gmina Iwaniska. Prosimy serdecznie. Gmina Iwaniska ma charakter typowo rolniczy. Obszar gminy zajmuje powierzchnię 10,5 tysiąca hektarów, w tym użytków rolnych 7900 hektarów. Swoim zasięgiem działania gmina obejmuje 27 sołectw i 1653 gospodarstwa. Gmina szczyci się pięknym zamkiem Krzyżtopór w Ujeździe. Rolniczy trud na dzisiejszych dożynkach w Opatowie w formie wieńca prezentuje Koło Gospodyń Wiejskich z Łopatna pod przewodnictwem pani Anieli Szymańskiej. Witamy gminę Iwaniska i oddajemy głos.
Oj, zanim te wieńce w wasze ręce damy, a to je najpierw ładnie obśpiewamy, a to je najpierw ładnie obśpiewamy. Oj, a te nasze wieńce ze szczerego złota, a jest w nich nasza oj ciężka robota, o jest w nich nasza oj ciężka robota. Oj, nie mamy urlopów ani żadnych czasów. Oj, nie takich żeśmy wyglądali czasów. Oj, nie takich żeśmy wyglądali czasów. Oj, od rana do wieczora zbożeśmy zbierali, a dzisiaj na dożynkach będziem tańcowali, a dzisiaj na dożynkach będziem tańcowali. Oj, panie wojewodo, pięknie dziś prosimy, oj, zróbcie coś dla chłopów, byśmy lepiej żyli. Oj, zróbcie coś dla chłopów, byśmy lepiej żyli. Oj, troszkę obśpiewałam dożynkowe wieńce, a ten teraz panu ministr wojewodzie wręczę, a ten teraz panu wojewodzie wręczę.
Gmina Iwaniska, proszę Państwa. Proszę bardzo, jaki piękny wieniec pan wojewoda otrzymał z rąk gminy Iwaniska od Koła Gospodyń Wiejskich. Dziękujemy.
Panie wojewodo, ja wiejska Wita, ofiaruję tobie ten wianuszek z żyta. Ja dla Polski na chleb całe żniwa robię, ten wianek z pszenicy ofiaruję tobie. Brzydkie lato było, skromne plony nasze, ten wianek z jęczmienia dla wojska na kaszę. Piosenko leci wysoko do nieba, by na całym świecie nie zabrakło chleba. By nie zabrakło, równo nim dzielono, lecz piosenko na samo prezydenta łono.
Gmina Iwaniska, prosimy przekazać bliżej wieniec, żeby wszyscy Państwo sobie go bliżej zobaczyli. Jak się okazuje, to były dwa wianki. Jeden specjalny dla pana wojewody, drugi większy, tak w wymianie. Widzimy serdecznie, witamy. Następną gminę prosimy. Gmina Jeżowe, reprezentację gospodarzy. Miasto i gmina Opatów wchodzi na scenę. Brawo, proszę bardzo, brawo dla Opatowa. Gospodarze dzisiejszych dożynek wojewódzkich. Miasto Opatów to jedno z najstarszych miast w Polsce. Liczy w tej chwili 14 tysięcy mieszkańców. Dużo zabytków, między innymi najcenniejsza romańska kolegiata, kościół Bernardynów, atrakcja turystyczna, podziemna trasa turystyczna. No i jest to miasto działalności kulturalnej, jarmarki opatowskie, gody opatowskie i w tym roku gospodarze dożynek wojewódzkich. Witamy serdecznie. Jeżeli chodzi o średnią wielkość gospodarstwa, to około 6,2 hektara. Gmina Opatów jest zagłębiem zbożowo-buraczanym, dominuje tu uprawa pszenicy, jęczmienia, rzepaku, buraków i ziemniaków. W korowodzie dożynkowym, proszę Państwa, trud rolników miasta i gminy Opatów w formie pięknego wieńca prezentuje pani Regina Kusar z Koła Gospodyń Wiejskich z Kobylanek przy pomocy zespołu obrzędowego Strefień z Jurkowic. Witamy serdecznie.
Od zielonego gaju zielonego
Żniwo
nie wianek ze złota,
Żniwiorece robota,
a styrnica je ich prowadzi.
A panowie będą radzi. Bo to się wianeczku noszą na ręce, żeby pole co rok, żeby pole co rok plonowało więcej. Żeby pole co rok, żeby pole co rok plonowało więcej. Bo to się wianeczku przez ojcowe drogi i ojcom i matkom, i ojcom i matkom pod nogi, pod nogi. I ojcom i matkom, i ojcom i matkom pod nogi, pod nogi. Bo to się wianeczku i w stronę, robotnicze ręce, robotnicze ręce z chłopskimi złączone. Robotnicze ręce, robotnicze ręce z chłopskimi złączone. Bo to się wianeczku po caluśkim świecie, żeby głodnych ludzi, żeby głodnych ludzi nie było na świecie. Żeby głodnych ludzi, żeby głodnych ludzi nie było na świecie. Bo to się wianeczku cztery strony świata. Po caluśkim świecie, po caluśkim świecie, od brata do brata. Po caluśkim świecie, po caluśkim świecie, od brata do brata. Bo to się wianeczku po tym jasnym niebie, weselnym kołaczem, weselnym kołaczem i razownym chlebem. Weselnym kołaczem, weselnym kołaczem i razownym.
Gospodarze dożynek na scenie. Miasto i gmina Opatów.
Dziękujemy. Prosimy teraz wieniec przekazać bliżej publiczności. Piękny wieniec. Miasto i gmina Opatów i zespół obrzędowy Strefień. Pani Regina Kusar. Gospodarze dożynek wojewódzkich 1996, miasto i gmina Opatów. Przed nami, proszę Państwa, następna gmina prezentuje swój wieniec. Miasto i gmina Ożarów. Jest to gmina i o charakterze przemysłowo-rolniczym. Jej dynamiczny rozwój zawdzięcza cementowni w Ożarowie. Swoim zasięgiem obejmuje 18 tysięcy hektarów, w tym użytki rolne 13 tysięcy. W gminie jest prawie 2000 gospodarstw rolnych. Produkcja zbożowa, buraczana, ziemniaczana. Miasto i gmina Opatów w korowodzie dożynkowym prezentuje Koło Gospodyń Wiejskich Gliniany pod przewodnictwem pani Ireny Potockiej. Witamy Ożarów!
Idziemy, kobiety, rumiane jak zorza i niesiemy wieniec z zebranego zboża. Wionecku ze zboża wieciem przeplatamy. My cię tu naszym gospodarzom dzisiaj oddamy.
Nie oddam wionecka, nie oddam go tu nigdzie, aż tu sam gospodarz po niego przyjdzie. Ważne te zawody, ja już w to nie wnikam, ale najważniejszy to zawód rolnika. Chleby dla milionów produkować trzeba. Czy może być życie i praca bez chleba? Wieś współczesna pragnie mądrych rolników, aby dążyli do coraz to lepszych wyników. Ukochane pola, z dawna piastowane, nie mogą w przyszłości zostać nieobsiane. Każdy z nas powinien uczciwie pracować. Tylko tym sposobem można kraj zbudować. Przez rzetelną pracę cele osiągniemy, kraj nasz zbudujemy, lepiej żyć będziemy.
To twój ojciec w trudach i w bojach wznosił okrzyki: ta ziemia moja. A przecież tą ziemię najpierw dziedzic posiadał, a ludem wiejskim jak własnym władał. Po latach wojen chłopi ziemię otrzymali, którą bardzo umiłowali. Zdrowie i pogoda także im sprzyjała, a ziemia w chłopskich ręcach lepsze plony dawała. Obiada tobie, człowieku młody, Gdy rzucisz ziemię dla swej wygody, a po produkty na wieś zajadą swoim autem z wielką paradą. Zważ, synu, na matkę, na ojca swojego, bo oni dożyli wieku sędziwego. Niech po ciężkiej pracy i po długim znoju teraz w starości zaznają spokoju.
Dziękujemy. Miasto i gmina Ożarów, wieś Gliniany. Koło Gospodyń Wiejskich prezentuje wieniec. Prosimy bliżej z wieńcem. Dziękujemy za prezentację. I proszę Państwa, w następnej kolejności szykuje się